Al R. Dobrze. I ruszyły! Prowadzi stawkę, o tam kilka koni galopuje łeb w łeb, proszę Państwa, ale już na czele w tej chwili jest Sabedo, na ostatniej pozycji Fukarus, Sabedo, Al-Ar, Prince Kalipo, razem blisko, Sabedo. Nadal Sabedo, Al-Ar, Sudan, Prince Kalipo, Eulerta, Emiramida, Temmuz, na ostatniej pozycji Fukarus. I tysiąc czterysta metrów do celownika, Sabedo, Sabelo Sudan, Sabelo Sudan, Prince Kalipo. Następnie Al-Ar Eulerta, Temmuz Emiramida i na ostatniej pozycji Fukarus. I tysiąc dwieście metrów do celownika. Nadal na czele galopuje Sabedo, na, a na drugiej pozycji jest w tej chwili Sudan, ale tuż przy nim Prince Kalipo i tysiąc metrów do celownika. Dalej y, para Eulerta i za nim, za nią Temmuz, Emiramida i Fukarus na końcu. osiemset metrów do celownika. Sabedo, Temmuz, Prince Kalipo. Dalej Eulerta, Al-Ar, Temmuz, odstęp, Fukarus, odstęp, Emiramida. I za chwilę wyjście na końcową prostą. Wyprowadza Sabedo. Jest na pierwszej pozycji, tam bandę dostała Eulerta. Sabedo, Sudan. czterysta pięćdziesiąt metrów do celownika. Sabedo nadal na czele. Finiszują Sudan przy bandzie Eulerta i polem Temmuz. Ale Sabedo jest na pierwszej pozycji, trochę spekuluje na prostej. Sabedo, Temmuz, Sabedo, Temmuz, nadal. Sabedo, Temmuz, tu się nic nie zmienia. I dwa konie mają przewagę nad resztą stawki. Sabedo galopuje zdecydowanie lepiej i powiększa przewagę nad Temmuzem. Oj, Jezus, spadł z konia! Och, z tego z Sudana Falki. Proszę Państwa, Sabedo, Temmuz.